Dziewczyny moje kochane, czasami ktoś pisze do nas durne wiadomości. Masz ochotę komuś tak dopalić, czy na Messenger, czy w SMS-ie, czy w mailu. Słuchaj, i właśnie to jest twoja teraz asertywność do siebie, żeby powstrzymywać te złości w sobie, słuchaj, te emocje, które mają ochotę się, wiesz co, wylać na papier, masz ochotę spowyzywać wszystkich w koło, co do ciebie tak piszą, ale pamiętaj, bez sensu wdawać się z toksykami, bo to piszą ludzie niedojrzali, czyli są toksyczni, w takie głupoty, bo to bez sensu, to ładuje tą osobę, ty tracisz energię, nic z tego nie masz, wpadasz coraz bardziej w tę, słuchaj, swoją czarną dziurę, jesteś wściekła, wkurzona na maksa. Nie ma sensu, tracisz swoją energię do samej siebie, mogłabyś ją spożytkować, słuchaj, na przeczytanie książki, na napicie się cappuccina z przyjaciółką, czy na pójście na spacer z psem, bez sensu. Dlatego to jest twoja największa siła, nie odpisywanie na bzdurne, durnowate wiadomości. Słuchajcie, ja tak robię, ja się z tego śmieję, jak ktoś do mnie pisze, bo wiem, o, kolejna niedojrzała, toksyczna osoba, która się chce pobawić. Słuchaj, dziewczyno, swoją energię spożytkuj tylko na siebie. Pa, kochanie, pa, <laughs> pa, pa.